Pół, okej?
Ale ja biorę więcej. Najwięcej raz.
No nie.
Tak.
Bo ja pomogłam, ja zgarnęłam tą kasę ze stołu.
Tak. Ale ja więcej zgarnąłem. Ja garść zgarnąłem wielką. Wow, wow, wow. Dobra, wyciągamy. To dla mnie.
No dla mnie też! I dla szybciora.
No, dla każdego.
No szybko, szybko. Go, go, go! Jak w wojsku.
Wojsku, ty chociaż kiedyś byłaś?
No nie. A ty byłeś?
No.
A ty szybcior byłaś? No tak, byłam w szkole wojskowej i wiesz, jak tam tylko go, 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 hop, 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 hop. Trzeba było jakoś nosić te pistolety i coś tam te
Ej, a reszta dla was.
robić. Dobra, my bierzemy cały skuter.
Ale nie bierzecie tego.
Brum, brum.
Ej, a my co będziemy mieli?
No wy nic. Bo my też chcemy.
Mam tylko tyle. Mi jeszcze jeden spadł.
No i co nas?
Dobra, nie macie tyle.
Ty obrabujemy jeszcze bank?
No, a masz hajs?
Y, no tak, ale ja idę sama obrabować.
No to idź, może coś będzie.
U, jeszcze troszeczkę. Dzień dobry, to ja chciałam przeprosić. Jedno chciałam zgarnąć im tę forsę. Ta na pewno, idź sobie, bo zawołam policję. Ta nie ma ich w pobliżu, pa. Hej! A nie goń mnie, bo dostaniesz mordę. Mam hajs! Mój cały! Mój calutki hajsik, mój calutki hajsik, mój calutki hajsik. Mam kolejny hajsik, mam kolejny hajsik, mam kolejny hajsik. Trochę się go ciężko bierze. Ech! Czy ja muszę być shorthairem? Nareszcie. Już bym wolała być takim kotem jak siostra, a nie shorthairem. Ona by wolała być shorthairem. Różówka. Siostra, cicho.
Siostra. Jesteś chora. Jesteś siostrą.